Hej, tu TMR, nagrywam dzisiaj szósty odcinek tej serii, no ale co to tam, witajcie w recenzji i z filmiku z serii Okiem Kolekcjonera. Dziś będę omawiała, jak widać, klacz pełnej krwi angielskiej z Collecty Deluxe, czyli w skali 1 do 12. Do 12, tak. I cóż mogę o niej powiedzieć? Ogólnie jest to model z roku 2013, więc najmłodszym modelem ona nie jest. I tak, co się rzuca Wam w oczy jako pierwsze? Jak myślicie? Bo ja jak tylko ją zauważyłam, to po prostu wybuchnęłam śmiechem totalnym na widok jej krótkiej szyi. No po prostu to wygląda komicznie. To jest koń pełnej krwi angielskiej i powinien mieć naprawdę długą szyję, a ten model wygląda, jakby mu za przeproszeniem upitolili połowę szyi i z powrotem przyszyli mu głowę do barków. <laughs> No naprawdę masakra, jeśli chodzi o to. Strasznie krótką ma tą szyję, w ogóle nie jest proporcjonalny ten koń. No spójrzcie tylko, jaką długą ten koń powinien mieć szyję przecież, jak sobie tak spojrzycie na to, a jaką ma krótką. No naprawdę tragedia. Ja akurat będę z niej robiła drastika, bo no nie mogę patrzeć i nie przebolałabym takiej karykatury malować, naprawdę. Ten ogon też boli, bo ten ogon jest prosty, po prostu prosty. Tak pół. A do tego koń w ogóle nie wygląda, jakby galopował. Po prostu jakby stał. No spójrzcie, jeszcze ta noga jest tak postawiona, że po prostu wygląda, jakby przestawiał sobie nóżkę i nic innego. Ale tak, przejdźmy w takim razie do spojrzenia okiem kogoś, kto modelami się bawi. Otóż tak, można nią patatajać, jest ona ciężka, ładna, ale musielibyście zbierać konie typowo tej skali. Tak myślę, żeby się nimi, wiecie, żeby mieć stajnię, o tak. Nie wiem jak z lalkami ze skali Classic, ale wydają mi się, w sensie z Breyer, ale wydaje mi się, że na pewno będą za duże, bo one w ogóle nie są dobrane z tej firmy do skali. Na przykład lalki w skali Classic wyglądają dobrze na tradach, a lalki w skali trad wyglądają na tradach komicznie. Tak, ale wracając, siodło, nie wiem, naprawdę nie wiem, czy można założyć, czy nie. Nie miałam nigdy rzędu z Breyera, więc nie wiem, jak to tam wygląda, ale samemu można sobie zrobić jak najbardziej. Tylko ostrzegam, koń ma strasznie chudą klatkę piersiową, no po prostu masakra, jeśli chodzi o to.
Grzywka jest dość przyległa. Nie widać tego jakoś bardzo, żeby była odstająca. Więc jeśli ktoś chce zrobić sobie na nią ogłowie, kantar, to jak najbardziej. W sumie czemu nie? I zobaczcie, jak stoi w ten sposób, to tej krótkiej szyi nie widać. Wygląda spoko. Ale jak już odwrócicie ją w tą stronę, no to zobaczcie, jak to wygląda. No po prostu jest to śmieszne. Także no, to akurat zależy już tutaj od Was. Jeśli chodzi o to, czy można się nią bawić, no to wiadomo, że można się nią bawić, czemu nie? Ona chyba w sklepie kosztuje około 50 zł, więcej też warta nie jest, więc to już zależy od Was. A teraz spojrzeniem osoby, która kolekcjonuje modele. No, jeśli lubicie patrzeć na takie karykatury koni, które po prostu są niewymiarowe, to jak najbardziej w sumie czemu nie. Ale jeśli wolicie raczej zbierać realistyczne modele, to możecie ją kupić jak najbardziej, ale na przerobienie po prostu. Bo ogólnie ona jest bardzo ładnie wyrzeźbiona. Ma tutaj i wszystkie wicherki, i wszystkie mięśnie, i naprawdę bardzo ładny pysio. Bardzo taki realistyczny ten pysio, naprawdę, jak to u kolekty bywa. Tylko że ta szyja, no po prostu, przynajmniej dla mnie byłoby to przeszkodą, żeby ją w ogóle trzymać u mnie w kolekcji. Dlatego na customa, na Drastika jak najbardziej będzie po prostu prześliczna, jeśli zostanie przerobiona. Model jest ogólnie z twardego materiału, nie wygina się, ale uwaga, jest pomalowany gumą. Nie jest śliskim, jest taki, no, pomalowany gumą. <laughs> Dokładnie oznacza to, jak to mówię. I cóż jeszcze mogłabym powiedzieć? W sumie nie wiem, co na zdjęcia, no niby się nadaje, ale tak jak mówię, bardziej od tej strony. Tak, w ten sposób. Wtedy wygląda naprawdę fotogenicznie. No i naprawdę nie wiem, co mam jeszcze o niej powiedzieć. Nie wiem, po prostu nie wiem. Jeśli zbieracie konie tej skali i z Breyera i z Collecty, to jak najbardziej, wiecie, do kompletu można sobie ją dokupić, tym bardziej, że droga ona nie jest. No ale tak jak mówię, no Breyery lepiej się prezentują w tej skali, o tak to powiem, tak to ujmę. <laughs> Tak. I w sumie to by było chyba na tyle, bo naprawdę mi uciekły słowa, nie wiem, co mam o niej powiedzieć wyjątkowo. Także sami musicie sobie tutaj już ocenić, jeśli chodzi o ten model, czy Wam się podoba, czy może raczej ta krótka szyja u Was nie przejdzie. No i tyle. <laughs> Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!